Siemanko, z tej strony Doman.
I Burzyk, dzień dobry.
Kolejny głośnik Bugani na naszym kanale, tym razem zupełnie inna konstrukcja, a mianowicie będzie to model Brief Plus. Taka piersióweczka, torebka, jak kto woli, a jednocześnie, oj, zobaczycie, że naprawdę bardzo ciekawy głośnik.
To mogła być moja marka Burzani.
Burzani, burzani. Trzeba przyznać, że marka Bugani wprowadziła pewne odświeżenie wizualne na nasz kanał, bo już po opakowaniu widać, że te głośniki są inne. Gdzieś tam w przeszłości przewijały się takie marki, które trochę inaczej podchodziły do audio. Mam na myśli to w stosunku do tych głośników, które zazwyczaj testowaliśmy, bo to często były takie kopie Sony, J B L-a, masa jest takich, prawda, na rynku, a tutaj Bugani jednak wychodzi z czymś innym. Na opakowaniu, słuchajcie, mamy fajną wizualizację tego głośnika. W ogóle trzy wersje kolorystyczne są dostępne. Dwie są ciemne, tam się takimi wykończeniami różną, różnią. No jedna jest właśnie taka, moim zdaniem najfajniej, że nam taką w jasnym kolorze wysłali, bo jest najbardziej prestiżowa, bym powiedział. Chociaż nie, tam jedna jest ze złotymi wykończeniami. Chociaż tu też takie trochę złote wykończenia. Dobra, słuchajcie. Pudełko, w pudełku wygodnym do przenoszenia mamy oczywiście głośnik. Mamy też y, instrukcję obsługi. Można sobie przeczytać oraz, tutaj już nie będę wyciągał, dwa kabelki U S B C oraz jack trzy i pół milimetra, gdyż jest to głośnik przewodowy i bezprzewodowy, jak tam będziemy chcieli sobie słuchać na kabelku. A ktoś może będzie chciał sobie lepsze przewody dokupić, no to już każdy tam w zależności od zasobności portfela, ale te w zestawie są wystarczające. Brief Plus od Bugani to głośnik, który waży dwa i trzy dziesiąte kilograma, ale jest jednocześnie bardzo poręczny i przekazuję go panu Danielowi, bo on teraz ma doświadczenie w noszeniu różnych cięższych i lżejszych rzeczy. Jego wymiary dwieście czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt pięć na sto dwadzieścia pięć milimetrów. No i teraz trzeba troszkę powiedzieć o wyglądzie, o tym, jak został wykonany, bo jest, no, niezwykle ciekawy. Może przypominać torebkę, może taką ekskluzywną piersióweczkę też trochę przypominać, przez to, że taki tutaj korek mamy <laughs> do odkręcenia, ale no, jest inny. Jest naprawdę inny.
Dobra.
Mieliśmy już takie głośniki torebkowe dawno temu, ale ten jest naprawdę ciekawy.
Ty miałeś jeden.
W sumie tak. To była Fenda chyba marka wtedy.
Fenda.
Nie pamiętam teraz modelu, ale wracamy do Buganiego.
Mhm.
No panie Danielu, opinia, analiza.
Podoba mi się. Ja lubię głośniki wyróżniające się i ten zdecydowanie się wyróżnia. No kolor taki może damski, może tak, ale pasuje mu.
Taki beżowy, nie? On jest chyba.
Muszę przyznać, że mu pasuje. Logo na froncie.
No patrz, jeszcze jest taki o, na przykład.
No ten by mi się bardziej podobał pewnie, ale mniej ciekawy do przebitek.
Jest taki z takim złotym wykończeniem, taki z szarym, no i właśnie ten, który my tutaj mamy.
No to tak jak mówisz, ten jest najciekawszy, aczkolwiek niestety widać, że się brudzi.
No już tutaj na trawie go nagrywałem dzisiaj.
Już ta tkaninka jest zabrudzona.
Na tra-
Nawet, nawet nie tyle trawą, co po prostu widać, że on już się przyciemniał trochę.
no bo na trawie go nagrywałem, to się tam trochę się rosa dzisiaj poranna smagała ten głośnik przy przebitkach.
Myde... <laughs> Tak. Mydełko, mydełko i przeprać.
Tak jest.
No i co, na froncie nic, na górze.
Poza logo Bugani.
Już mówiłem o nim wcześniej.
Rączka wygodna z takim milutkim, nie wiem, zamszem?
No jak trochę takie zamszowe chyba, nie?
Nie coś, ale bardzo miło się dzięki temu tutaj tych części dotyka. Przycisk do włączenia, połączenia i przycisk, a raczej pokrętło do regulacji głośności. Ono jest trochę kiepskie, bo chociaż no tak, ale i to jest dobrze, ale trochę się rusza, właśnie bałbym się, że też może mu się wydarzyć, jak niechcący bym go młotkiem uderzył.
Bo to jest jednocześnie play pauza, jak wciśniesz. On jest wciskany, dlatego się rusza. Mhm. No dobrze, niech ci będzie.
<laughs> Że na budowie jestem, a z młotka średnio mi ostatnio idzie.
No bo słuchajcie. Poczekaj, no ja od razu powiem. To jest głośnik, który można zabrać na budowę, gdyż ma I P X pięć.
Mm. No tak, no przetrwałby pewnie jakieś zachlapania, ale zdecydowanie byłoby go szkoda.
No ale nie wyglądałby... No można go zdecydowanie lepiej zabrać na jakiś piknik albo inne takie wypady outdoorowe, że tak powiem.
Tył, tak samo jak z przodu, tyle że zaślepeczka, która mocno siedzi, mocno siedzi.
I to solidnie się trzyma. Jak w jakimś I P X siódemce, a nie w piątce.
Tak, ale da się ją na szczęście bez problemu otworzyć. No i co mamy? Przycisk do zresetowania, U S B C, U S B duże i gniazdo A U X.
Od razu powiedzmy, że mamy tutaj możliwość też odtwarzania z pendrive'a.
To jest dla naszych widzów często cenna informacja, bo wiele osób o to pyta.
Ja jestem zaskoczony. Ja jestem zaskoczony. Ja myślałem, że w takim głośniku to w ogóle tylko będzie U S B C z tyłu i wszystko. A tu jest jack, tu jest U S B do ładowania, oczywiście U S B C i też duże U S B do muzyki.
Mm. No i rzecz, która jest niestety, obawiam się, że podatna na uszkodzenia, bo już ja niechcący wziąłem ten głośnik i władowałem palcami się, tak, władowałem się palcami w membranę pasywną, która jest od dołu.
No, już słyszę nawet dźwięk.
Ona daje odpowiedni efekt w kwestii odtwarzania muzyki. Jest teoretycznie trochę schowana niżej niż nóżki, które wystają nad nią, ale wciąż jest to takie miejsce dość delikatne, więc no nie wiem, stawiając go gdzieś na budowie, na młotek, <laughs> tak, to jest nigdy nie wiadomo, no to mogłaby po prostu wtedy się uszkodzić.
Mhm. Może się tak zdarzy.
Tu też widać trochę takich o, nieprecyzyjnych wykończeń, gdzieś tam coś oberwało leciutko.
Delikatnie, delikatne są. A może to oberwało przy stawianiu na, może jakimś kamyczku postawiłem, nie wiem, na, na dworzu.
Tu, tu najgorzej, o. No właśnie.
No, no niestety.
Jest to ten delikatny element zestawu.
Tak. No bo jeżeli już jest to głośnik z I P X pięć, no to aż będzie nas kusiło, żeby go gdzieś zabrać ze sobą, nie słuchać go tylko w salonie, w kawiarni, w jakimś ekskluzywnym pomieszczeniu, tylko w altance, no gdzieś, gdzie...
Nawet w altance go postawić. I na popielniczce ktoś postawi jak Acon i bach.
Albo na jakimś kamieniu, na kamieniu na przykład.
Na kamieniu jakiś tak wystającym.
No w ogródku na masz trawę, gdzieś postawisz sobie na trawkę, jak ja dzisiaj na trawce, jakiś patyczek wystaje, już delikatnie oskrobie.
No. I mo- może drobny, tak.
Kurczę, no jakieś zabezpieczenie, jeżeli już jest taki na zewnątrz też, to może delikatne by się przydało, nie? Chociaż jest gumowa, nie jest, wiesz, jest gumowa, nie jest papierowa, tutaj ta membrana pasywna jest gumowa, więc może trochę, tak, może więcej wytrzymać, ale jednak no, strać, szkoda by było, bo jest to głośnik bardzo ciekawie, bardzo ciekawie wykonany.
Ale wygląda wizualnie bardzo ładnie. Tak, i to mocna guma, to widać. Szkoda by było.
Bardzo dobrze spasowany, ta tkanina jest świetnie tutaj naciągnięta, ona robi bardzo dobre wrażenie. No wizualnie naprawdę, znowu używam tego słowa, ale powiem Wam, zgadzam się z Burzykiem, że jest intrygujący, jest ciekawy i no jest ciekawszy nawet od tego Boosta, który... Mm,
Tamten był po prostu y, trochę inaczej wykończonym boomboxem, a ten jest zupełnie inną konstrukcją.
tak. To trochę jeszcze o specyfikacji, zanim posłuchamy.
Proszę bardzo, Bugani też nie ukrywa tutaj specyfikacji, chociaż y, mamy pewną zagwozdkę co do mocy wyjściowej, gdyż tutaj szczytowo jest podane osiemdziesiąt watów, no ale wiadomo, jak z tą mocą szczytową jest. Nie jest to dla nas istotne, istotniejsza jest maksymalna głośność. Pamiętasz, ile było?
dziewięćdziesiąt osiem decybeli.
Coś takiego, bo ja...
Trochę mnie zaskoczyłeś, <laughs> ale tak, dziewięćdziesiąt osiem na pewno było.
Panie, no tutaj są szybkie pytania i szybkie odpowiedzi jak na debacie. Ja nie mogłem od razu dostać się do... bo zanotowałem sobie, ale mam tak, trzy TikToki Adsona po drodze i znalazłem dopiero dziewięćdziesiąt osiem decybeli.
Bo w adnotacjach trzeba było wpisać.
No wiem, no źle wpisałem, no ale jakbym wpisał w adnotacjach, może Adson też by niechcący tam wklejał. Dobra, słuchajcie, powiedzmy trochę o przetwornikach, bo to jest istotne. One są tutaj na froncie, oprócz tej membrany pasywnej na spodzie, mamy tutaj takie dwa tweeterki jakby, pięćdziesiąt jeden i pół milimetra oraz mamy jeden głośnik niskotonowy, czterocalowy przetwornik. O, może nie głośnik, tylko przetwornik będzie bardziej tutaj poważny. Jest to głośnik kierunkowy. To jest oczywiście jasne, ale dzięki temu, że jest ta membranka pasywna na spodzie, te nóżki są tak trochę odsunięte, można by rzec, tak trochę podnoszą ten głośnik do góry, no to robi fajny efekt, o czym zaraz się przekonacie. Poza tym mamy tutaj Bluetooth pięć cztery, z zasięgiem absolutnego problemu tutaj nie ma, szybko się łączy, dobrze to działa. I mamy też baterię, która umożliwia nam na pracę do sześciu godzin na maksymalnej głośności. A to jest akurat ważna informacja, gdyż maksymalna głośność w tym głośniku jest dobra,
dziewięćdziesiąt osiem decybeli, już mówiliśmy.
ale też nie traci na tej maksymalnej głośności.
No tak, da się, da się spokojnie słuchać. Nie z takiej odległości, jak my mierzymy, ale, ale nie jest tu jakiś faktycznie wtedy harczący problem, ani bas nie ucieka aż tak. No gra po prostu dobrze. Nie aż tak dobrze jak na tych pośrednich głośnościach, ale wciąż jest akceptowalnie.
Mhm. Naprawdę na plus. Poza tym, jeżeli byśmy tak sobie słuchali na połówce głośności, sześćdziesięciu procentach, to do dwunastu godzin nawet może pracować, a ładuje się przez pięć godzin, więc ten stosunek ładowania do maksymalnej głośności może nie będzie idealny, ale już jak będziemy ciszej słuchać, no to jednak może wytrzymać sporo, a jest głośny, więc no, maksymalna głośność to już tak, to już trzeba z bliska naprawdę będzie wtedy słuchać.
dziewięćdziesiąt osiem decybeli.
Nie znamy pasma przenoszenia, na przykład już tutaj żadnej informacji nie widzę od Buganiego, żeby się pojawiła. Jak gdzieś mi się uda ją odkopać, słuchajcie, to wrzucę ją po prostu jako napis, ale teraz jej tutaj nie widzę. Jeżeli chodzi o stosunek sygnału do szumu, to delikatny, taki jak jesteśmy blisko głośnika i mamy połączony przez Bluetooth ten głośnik, to jest na pauzie między utworami, taki delikatny szum jest słyszalny, ale to już trzeba naprawdę siedzieć przy samym głośniku, co z drugiej strony dla Ciebie mogłoby być minusem, bo Ty lubisz cichutko sobie przed snem słuchać, no to może gdzieś ten taki delikatny szumik byłby słyszalny. No i to chyba wszystko pod kątem samej specyfikacji, bo o tym, jak się łączy, już mówiliśmy, więc teraz chyba istotna kwestia, czas pokazać brzmienie, zaprezentować, jak się da. Wy na swoich telefonach posłuchacie oczywiście, czy na laptopach, czy telewizorach, a my to zaraz omówimy też. Zapraszam.
Czas pokaże.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Czas pokaże, czas pokaże.
Czas pokaże.
Discovering. Your device is connected.
Dźwięk ładny, komunikaty słabe.
No gorsze troszkę niż te dźwięki, ale teraz dopiero posłuchajcie dźwięki. Zaczniemy od utworów, których nie było, potem trochę znanych i lubianych, gdyż no, trzeba pokazać to pełne spektrum. Ten głośnik reklamowany jest w końcu jako propozycja do muzyki jazzowej, więc na razie jeszcze bez jazzu. Ale takie dźwięki różne, różnorakie, fajne, wesołe. I to jest na jednej czwartej głośności z takiej odległości tak gra. To jest naprawdę mega, mega plus. Dobra, słuchajcie, to wjeżdżamy trochę w jazz, żeby nie było. Czas zmienić klimat i z basem wjechać. Ale od razu przewinę, bo tutaj szybka zmiana klimatu. Teraz będzie tak trochę plumkająco, ale też dużo różnych fajnych dźwięków.
Niech sobie wejdzie. Muszę jeszcze zapodać coś rockowego. Właśnie, kierunkowy. No i myślę, że wystarczy spokojnie tego odsłuchu. Już niech sobie coś tam pobrzdąka. Panie Danielu, no jestem ciekaw twojej opinii. Ja go słuchałem na co dzień, ty zdecydowanie mniej. Ale też przed naszym nagraniem miałeś okazję kilka takich mainstreamowych bardziej utworów usłyszeć, nie?
Podoba mi się. O dziwo najbardziej podobał mi się w tym najbardziej basowym utworze.
No.
Niby reklamują go jako głośnik do jazzu, a on tam sobie poradził po prostu bardzo dobrze. Też te utwory jazzowe z Epidemic Sound, do którego mamy prawa, no nie są najlepsze, tam ciężko zademonstrować tę muzykę, ale widać, że faktycznie nieźle sobie radzi z odtwarzaniem różnych dźwięków, różnych instrumentów.
Mhm.
Ale najbardziej mi się podoba w takim wydaniu jak teraz. Takim ambientowym, cichym, tworzącym atmosferę, klimat.
Tak. Nawet mogę jeszcze ten utwór słuchać tak troszkę pogłośniej.
I ten utwór jest bardzo fajny właśnie. To jest, do tego jest stworzony, pięknie sobie brzmi.
Tak, dużo. Bugani reklamuje, żeby go postawić gdzieś w kawiarni, w księgarni, wiesz, w takich miejscach, żeby...
No ja rozumiem taki, taki influencerski trochę, czy jak to kiedyś było blogowo-vlogowy klimat, ale no naprawdę tak do tworzenia tła rewelacja.
Tak. Mhm.
Bardzo mi się spodobało, bo i ten bas jest, i to jest naprawdę taki soczysty, wcale nie jest jakiś, w ogóle nie jest pudełkowy, on uderzający.
A też te wysokie tony nie dają się mu zdominować.
Mhm.
Taka ściana dźwięku tworzy się. Ogólnie takie ułożenie głośniku w, w pionie, ono często, często daje właśnie dobre efekty, bo jest jakby, tak, tak jak kolumny, dokładnie.
Tak jak kolumny, nie?
One mają więcej przestrzeni i te dźwięki jakoś tak w miarę zrównoważone do naszego ucha dochodzą. No i tak jak teraz sobie gra w tym utworze, to o, to jest właśnie moje życie.
To jest Burzyka życie muzyczne.
Tylko nie po budowie.
Po budowie.
<laughs> Na budowie jest ostra jazda.
Na budowie trzeba by na maksa go dać.
Na budowie jest ostra jazda, ostre piosenki i w ogóle.
No i ale w takich też by sobie poradził.
No pewnie by sobie poradził, ale tam już byłoby go szkoda. To nie jest jego miejsce.
Nie, no oczywiście my się śmiejemy z tą budową, żeby nie było, nie? No to jest głośnik elegancki, fajnie go postawić sobie gdzieś w salonie, w domu, czy w jakichś różnych innych miejscach, czy zabrać go gdzieś na jakiś piknik.
Tak. Tak.
No muzycznie ja się podpisuję pod tym, co mówił Burzyk, bo ja go słuchałem dłużej w różnych jeszcze innych gatunkach, w jazzie właśnie. Ja słucham takiego, nie wiem jak to nazwać, takim nowoczesnym jazzem, gdzie może trochę to jest na pograniczu hip-hopu i jazzu, gdzie tam się takie różne bity fajne przenikają. No i powiem wam, że no to była czysta przyjemność, bo i ten basik się przebija, i te wysokie, średnie tony. Jest naprawdę dobrze zrównoważony głośnik, który się do gatunków wielu nadaje, bo i w rocku nie wypadał wcale źle. Mhm. Naprawdę jest propozycją, która jest godna polecenia, zwłaszcza że kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Za pięć stówek, powiem wam, taki głośnik, no to jest dla mnie mega zaskoczenie pozytywne, że on nie został wyceniony mocniej. Na M P trzy Store między innymi możecie go kupić, ale widziałem, że i w innych sklepach też jest spokojnie ten głośnik dostępny. Ja byłem, słuchajcie, zaskoczony tym, ponieważ no, otrzymujemy jednak, otrzymujemy bardzo stylową propozycję. Otrzymujemy propozycję wytrzymałą. Mamy całkiem niezłą baterię, jak na taką konstrukcję, no a jednocześnie brzmienie, które, no ja ci powiem szczerze, było w naszym, na naszym kanale było sporo głośników, które się określały mianem klubowych głośników do zabaw, a ten się nadaje dużo lepiej od wielu z nich. Żeby gdzieś postawić go i sobie taką w pokoju zrobić domóweczkę, że tak powiem.
Tak, on nie jest do chamskiego basu, takiego łupania po prostu byle jak najwięcej, tylko do ładnego podkreślenia pozostałych dźwięków, ale z odpowiednią mocą i sprężystością tego basu.
Oj, przepraszam.
W tej cenie mega zaskoczenie i w tej konstrukcji, bo często jest tak, że takie konstrukcje właśnie awangardowe to muzycznie jednak wypadają tak sobie, a ten niepozorny, bo wygląda naprawdę tak delikatnie, a mocy w nim siedzi.
Mhm. Czegoś im brakuje, nie?
No jedyne, czego tu nie ma, nie będzie, nie ma na to szans, no to stereo, bo on jest zbyt wąski, przetworniki są zbyt blisko siebie.
Tak, ale nie wiem, czy dobrze dojrzałem, można, chyba nawet sto można połączyć w ogóle w jakąś wielką rodzinę.
Można sparować dwa. No ale sta to już nie będzie stereo, to będzie pewnie zwykły jakiś te, te łańcuch.
No nie, nie, nie. Ale ch- chyba można, gdzieś na pudełku tam jest informacja, ale no nie mamy drugiego, żeby to sprawdzić, ale gdzieś chyba, gdzieś chyba było takie info, że można je ze sobą, że można jeszcze tam większą rodzinę tych głośników zrobić. No powiem wam, że jest to dla mnie jedno z mocniejszych zaskoczeń w tym roku przynajmniej i w ogóle od dłuższego czasu.
Mm. No to może nie, może nie jest głośnik z tego roku w ogóle.
Ale mówię w tych, które testowaliśmy, że mocniejsze zaskoczenie w ostatnich miesiącach, a nawet i dłużej głośników, które testowaliśmy, patrząc na design, patrząc na cenę, cena naprawdę jest uczciwa za ten głośnik i za to, ile on oferuje, więc jeśli taka konstrukcja Wam się podoba, chcecie mieć ciekawy głośnik, to śmiało o Bugani Brief Plus możecie pomyśleć, bo Was muzycznie absolutnie nie zawiedzie.
No tak. Mm.
Z Wami Doman.
I burzyk.
Siemanko. No, takie popiki też sobie przyjemnie. Tak wygląda zmęczony człowiek.
Jest GiT.